Witam moje kochane rybki w czytaniu na czerwiec. To jest czytanie ogólne. Zobaczymy, co karty będą chciały Wam opowiadać. I chciałam jak zwykle podziękować bardzo, bardzo serdecznie za wszystkie cudowne komentarze, za łapki w górę i za subskrypcje. Jesteście kochani. Już jesteśmy tak blisko do 3000 subskrypcji. Wow! Naprawdę nie spodziewałam się, że tak szybko osiągniemy taką liczbę. Także dziękuję bardzo i zaczynajmy. Aha, i jeszcze chciałam wspomnieć, że ciąg dalszy tego czytania będzie można obejrzeć na Vimeo za niewielką opłatą. Chciałam zobaczyć właśnie, czy coś takiego będzie Was interesowało, czy to będzie działać, także na próbę robimy ten miesiąc i zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie. Kochani moi, zapraszam na czytanie. Zobaczmy, co czerwiec ma, jakie czerwiec ma dla Was energię. Co dla Was kryje czerwiec, moi kochani? Co powinniście wiedzieć? Piękna energia. Na samym spodzie macie kartę. Ta karta wieńczy całe czytanie, tak? To jest karta, która mówi o tym, żeby iść za głosem serca, żeby mieć odwagę podążać za własnym sercem. Piękna, piękna energia. Wow. Kochane moje rybki, będziecie... Okej, to będzie miesiąc, gdzie Wy zdecydujecie się właśnie iść za głosem serca, zrobić coś bardzo odważnego. I pod spodem jest słońce, wow. I mag. No właśnie, podążajcie za słońcem, coś, co Wam sprawi radość. Także moje rybki niektóre zdecydują się zawalczyć o siebie i jeżeli są z kimś, kto jest bardzo, nie potrafi okazywać uczuć, jest bardzo zimny, Taki można powiedzieć, że nawet nie jest obecny czasami, jest, ale jakby go nie było, tak? Jest taki oschły. To Wy tutaj decydujecie się, że część moich rybek, ok, nie wszystkie. I w kolejnym czytaniu wejdziemy właśnie, rozłożymy każdą kartę jeszcze po kolei, żeby wyjaśnić dokładnie, o co tutaj chodzi. W każdym bądź razie niektóre moje rybki zdecydują się wybrać siebie, a nie tego kogoś. I to jest piękna energia, ponieważ Wy wybieracie siebie, Wy zdajecie sobie sprawę, że jeżeli ktoś nie jest w stanie Was kochać i obdarować miłością taką, jaką Wy obdarujecie tę osobę, to Wy nie chcecie iść w coś takiego, bo to jest po prostu bolesne, tak? I nie fair. Także niektóre moje rybki będą singlami w czerwcu, ok, ale pojawi się ktoś nowy i oczywiście wejdziemy głębiej właśnie w szczegóły, kto to może być. W każdym bądź razie skupicie się właśnie, co jest piękne w tej energii, że Wy jakby wybieracie siebie, tak? Być może po raz pierwszy dla niektórych z Was, dla niektórych moich rybek, dlatego że Wy jesteście takie bardzo, bardzo kochane i skupiacie się na fundamentach, tak? Na tym, co już sobie zbudowaliście i opieracie się właśnie na tej myśli, że okej, może i będę musiała zacząć od nowa, musiał zacząć od nowa, ale już mam bardzo solidną bazę, tak? I tą bazą będzie absolutnie właśnie miłość do samego siebie i na czymś takim można zbudować przepiękną relację. Także Wy idziecie za głosem serca, który Was będzie prowadził właśnie w czerwcu. W czerwcu będziecie mieć bardzo... Wy w ogóle jesteście bardzo intuicyjnym znakiem, ale w czerwcu jeszcze bardziej będziecie mieć wzmożoną tą intuicję. Ja jeszcze chciałam zobaczyć, jaką energię będziecie właśnie mieć w tym czerwcu.
Pięknie. Ta, co walczy, ok? Czyli jeżeli Wy postanawiacie sobie, że coś jest dla Was ważne, wybieracie coś, co jest ważne dla Waszego serduszka i będziecie absolutnie zawalczycie o to. Kochani moi, to nie musi też chodzić o relacje, absolutnie nie. To może chodzić także o sprawy zawodowe, gdzie Wy decydujecie się, że zmieniacie karierę, zmieniacie pracę, dlatego że nie służy ona Wam już więcej, tak? Ona była takim logicznym wyborem, natomiast Wy chcecie robić coś, co kochacie i Wy sobie poradzicie. Jeżeli właśnie tutaj, zresztą ja nie muszę Wam tego mówić, bo tu nie ma żadnej karty, która by mówiła, że Wy się boicie podążyć za tym sercem, absolutnie nie. Ale chcę Wam powiedzieć, że jeżeli podążycie za sercem, to odniesiecie sukces. Dlatego absolutnie warto. I właśnie, może się pojawić nowa oferta pracy lub Wy zdecydujecie się na nowy pomysł, na siebie. I to może przyjść zupełnie tak, może być taki impuls. Możecie zobaczyć coś nawet w internecie i po prostu zapali Wam się lampka, wiecie, taka eureka. I chcę Wam właśnie powiedzieć, że energie są na tyle sprzyjające, że Wy sobie absolutnie poradzicie. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, to wiedzcie, że absolutnie sobie poradzicie. No właśnie, i no bardzo waleczną macie, słuchajcie, dwie waleczne karty, czyli walczymy o to, co jest dla nas ważne, tak? Super. Podoba mi się. To jest ktoś, kto broni swoich przekonań, kto właśnie nie boi się postawić, jeżeli ktoś jakby chciałby naruszyć te wasze wartości. I to jest piękne. Podoba mi się bardzo. Jakie jeszcze wskazówki i rady moje wróżki mają dla rybek?
Znowu macie słońce. Wow. Słońce razy dwa. Czeka Was sukces, czeka Was szczęście. Okej, macie też dużo... Okej, właśnie, słońce to też jest uzdrawianie. Macie bardzo takiej uzdrawiającej energii. Raz, dwa, trzy. Trzy karty mówią o uzdrowieniu. Albo będziecie uzdrawiać jakieś niepowodzenie na polu romantycznym lub na jakimkolwiek innym, w jakiejkolwiek innej dziedzinie. W każdym bądź razie, tak jak mówię tutaj, jakby miłość, wskazówką jest to, że miłość do samego siebie Was właśnie wyleczy, tak? Z czymkolwiek się będziecie zmagać. To będzie też właśnie czas takiego powiedzmy nawet małego chaosu, który ma za zadanie, słuchajcie, zatrząść troszeczkę waszymi starymi przyzwyczajeniami i ten chaos przychodzi po to, żeby po prostu złamać nasze stare przyzwyczajenia i nawyki, które po czasie zrozumiecie, jak wam się wydadzą nawet śmieszne czasami, śmieszne albo trochę nawet głupie, tak? W takim sensie, że a dlaczego ja tak robiłem, robiłam, dlaczego wcześniej nie pomyślałam, że można to zrobić inaczej, tak? Także cokolwiek, słuchajcie, to będzie taki dosyć przełomowy miesiąc, natomiast ten przełom może być ogromny, może być mały, dla każdego będzie czymś innym, ale niezależnie od wielkości, na pewno będzie waszym takim małym zwycięstwem i tutaj jest jakby właśnie potrzeba odejścia od czegoś, co już wam nie służy i zdecydowanie macie bardzo fajną taką właśnie waleczną energię, że tutaj walczycie o to, co jest dla was ważne, idziecie za głosem serca i to jest piękne.
I nie bójcie się, jakkolwiek to się jakby wydarzy, że skłoni Was właśnie do tego, żeby zmienić coś w Waszym życiu, to wiedzcie, że to jest tylko i wyłącznie dla Waszego dobra i to jest tylko po to, żeby Wam pokazać, żeby Was wrzucić po prostu na nową ścieżkę, na inną ścieżkę, na lepszą ścieżkę, na ten powrót do siebie. Także to jest przepiękna energia. Ja jeszcze poproszę, ja jeszcze wyciągnę dwie karty na moich kochanych rybek. I w kolejnym czytaniu, w kontynuacji tego czytania wejdziemy po kolei, każdą kartę będziemy analizować. Zobaczymy właśnie, jeżeli chodzi o romantyczną sytuację, jak to będzie wyglądało dla tych, którzy właśnie będą mieli do czynienia z odchodzeniem od kogoś, tak? No właśnie, będziecie stać, moi kochani, na rozdrożu i będziecie wybierać nową ścieżkę. I tak jak mówię, to może być ścieżka, jeśli chodzi o sprawy miłosne, to może być nowa ścieżka, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. To może być ścieżka, jeśli chodzi o sprawy rodzinne. To może być nowa ścieżka, jeśli chodzi o nasze zainteresowania nowe. To może być naprawdę cokolwiek. W każdym bądź razie będziecie się żegnać ze starym. Będziecie się żegnać starym, ale co najważniejsze, że weźmiecie ze sobą swoją prawdę. Prawdę, którą macie w sercu. Nie dacie się jakby... Wiecie, co jest najgorsze? Jak my sami siebie oszukujemy, jak my sami siebie zdradzamy, tak? Jak robimy coś, co jest niezgodne z naszymi wartościami, z naszym sercem, z naszymi przekonaniami. To jest najgorsze, bo jeżeli ktoś nam to robi, no to dobrze, nie mamy za bardzo wyboru, ktoś nam coś czyni, ale jeżeli my sami coś takiego sobie robimy, no to wcale nie jesteśmy gorsi od tych, co robią to nam, tak? I różnica polega na tym, że my mamy wybór i to my decydujemy, czy my chcemy się skrzywdzić, czy nie. I tu mi się podoba, że wy wybieracie tę drogę, żeby właśnie nie skrzywdzić siebie, tak? Tylko ukochać siebie. I to jest cudowne. I będziecie mieć, ja bym powiedziała nawet, że będziecie mieć właśnie ogromną szansę właśnie w tym czerwcu, żeby iść tą właściwą ścieżką, żeby pójść za właśnie w stronę siebie, tak? Żeby właśnie siebie nie zdradzić. Będziecie po prostu, wszechświat wam ułatwi wręcz ten wybór.
Piękna karta, która potwierdza to, co powiedziałam, czyli prawda. Zobaczcie, ten ptaszek otwiera przepraszam, to jest takie okno, okno do serca tego mądrego ptaka, tak? I tak jak mówię, tutaj wy, moim zdaniem, to wy będziecie sobie otwierać to okno do tej wolności i miłości, do siebie samych. Wy podążycie za prawdą, która jest w waszych sercach. Wow, rybki moje kochane, to jest przepiękna energia. Jeżeli macie ochotę na kontynuację tego czytania, to zapraszam na Vimeo, wszystko będzie w opisie na dole. A jeżeli nie, no to do zobaczenia w następnych czytaniach. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę dużo miłości. Pa!